W Karpaczu, w ogrodzie przy kościele parafialnym, nie tak daleko od głównej ulicy tak zwanego Deptaka, przy kościele Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny, w ogrodzie jest figura Pana Jezusa, serca Pana Jezusa. Zdaje się, jak się tu jest, że Pan Jezus czeka na każdego z nas, że chce wysłuchiwać naszych próśb i modlitw za nas samych, naszych bliskich, za nasze rodziny, także za naszych bliskich, zmarłych, kochanych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Serce Boże, poświęcamy Ci całą ojczyznę naszą, wszystkich Polaków na świecie, nasze rodziny i nas samych. Amen.